Dobry.
Vaše?
Ja, ja.
Co vezete?
Stal, metal. Metal, stal.
Železo.
Żelezo, żelezo. Widzicie, dzisiaj mi się takie coś stało. Zapaliło się kółko, nie zdążyłem po prostu tego ugasić. Gasiłem to gaśnicą dwa razy. No, nie było szans. Tak mi dobrze, że się jeszcze opanował, bo by to kurde całe zgorało, nie? Zadzwoniłem zaraz po straż. No, masakra.
Co, naczepę nagrywasz?
Ja, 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 bo chciał, żeby ją posłać, wiesz? A czy kumpel chciał? Widzisz, taka naczepa. Teraz będę nią jeździł.
Ostatnio zrobiłem taki filmik troszkę z przymrużeniem oka, bo też lubię sobie takie filmiki ponagrywać, trochę się powygłupiać i tak dalej. Ale nie zawsze jest w pracy na ciężarówkach wesoło. Są różne sytuacje. Ja dzisiaj chcę opowiedzieć dwie. Pierwsza to jest pożar, jaki mi się przytrafił w Czechach, jadąc praskim okruchem tam, tą obwodnicą Pragi, przez te tunele i w ogóle. No, przejechałem te tunele, jechałem w kierunku na Pilzno, później na Niemcy. No i jak wyjechałem już, chyba to jest D5, jak mi się wydaje, tam w kierunku na Pilzno, czy D11, nie, piątka chyba to jest D5. No to na drugim kilometrze zaraz po wyjeździe z Okrucha dostałem wystrzał. No. Jak to się dzieje w takiej sytuacji, szybkie myśli, znaczy szybkie myśli, no wiadomo, trzeba się zatrzymać. Zjechałem na awaryjny. To było 6 grudnia chyba 2018 rok. No, tak to było. Czyli Mikołaja, godzina 4:30 rano. No nic, zacząłem się ubierać, żeby wymienić to koło, no sprawdzić, co się tam dzieje, zabezpieczyć, jakiś tam trójkąt dać, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. No wyszedłem, idę tam i patrzę, że pierwszy, najpierw nie dowierzałem, patrząc na to, no ale tam po prostu paliło się koło. W tym momencie zaraz ogromna panika, co się dzieje, co tu robić, nie? Najpierw lecę do auta, biorę dwie gaśnice, tam miałem chyba 3-kilowe. No, zacząłem to gasić. Wiadomo, ten ogień już palił się takim mocnym ogniem. Taki mały ogień, ale taki bardzo mocny. Ta cała piasta, tam gdzie łożysko, to całe normalnie czerwone, jakby, nie wiem. No takim, no czerwone, no, jakby w hucie można powiedzieć. Zacząłem to gasić tymi gaśnicami. No nic to za bardzo nie pomagało. Później wziąłem jeszcze tą moją 20 litrów wody. No wiadomo, że też nic nie pomoże. Później jeszcze wziąłem 5 litrów, znaczy 5 litrów, 5 flaszek <laughs> wody mineralnej. Zacząłem tym to lać. Też nic nie pomogło. A później tak zastanawiałem się, że jedyna rzecz, która by na szybko pomogła w tej sytuacji, to po prostu przykryć to jakąś kołdrą czy czymś. Ale mokrą, mokrą kołdrą, nie? To by to trochę może przydusiło.
Ale na długo by to nie dało rady. No, ogień był coraz to większy. Zacząłem tam jeszcze skakać po autostradzie, żeby się ktoś zatrzymał, to uwierzcie mi, że trwało to wszystko może, nie wiem, zanim próbowałem to sam jeszcze coś z tym zrobić, to może, nie wiem, z 5 minut. Nikt się nie zatrzymał, dosłownie nikt. Jedno auto się później zatrzymało solówką Pepik, ale to jak on się zatrzymał, to już było ogień wielki. No co w tym momencie? No w tym momencie już teraz nie wiem, czy najpierw dzwoniłem na straż, czy odpinałem auto. No w każdym razie no udało mi... Nie, najpierw chyba dzwoniłem na straż, na te 112 czeskie. Próbowałem z nimi po polsku gadać. Nie, nie udało się. Babka mi powiedziała albo angielski, albo po angielsku, albo po niemiecku. Ale tam trochę zacząłem ogarniać po niemiecku, no to mówię i po niemiecku, nie, że tam D5, Richtung Pilsen, LKW Brennen, Brennen to znaczy palicie. A jeszcze w innym filmiku powiem, dlaczego wiem, że palicie to jest Brennen, bo też miałem jeszcze inną <laughs> sytuację z ogniem w Niemczech. No i no dogadałem się tam jakoś z nimi, to powiedziała mi, że Feuerwehr fahren, że już straż niby jedzie, nie? <clears throat> No, później odpiąłem auto. W tym momencie dojechał pierwszy patrol policji. Jeszcze drogi nie zablokowali, zatrzymali się tam za mną. Oni w tym momencie podjeżdżali, jak ja już auto odpinałem. No i jak auto odpiąłem, to zablokowali drogę. No i co potem? No i później zaczęła się zjeżdżać straż. Nie wiem, chyba ze 5 aut przyjechało zastępów straży pożarnej, tych czeskich hasici. No i zaczęli gasić. Najpierw mnie tam jeszcze przepytali na filmiku, który umieszczę, tam słychać, <laughs> że się mnie pyta, co wiozę, jaki materiał. No powiem mu tam, mówię, że stal, stal, metal, metal, stal. On na początku nie miał zajarzyć, ale za chwilę zaskoczył i mówi mi żelezo. A ja mówię, tak, tak, żelezo, żelezo, nie, że żelazo. No to były takie, można powiedzieć, no lerguty po niemiecku metalowe. Czyli no, jeżeli chodzi o pożar, no to materiał idealny, no bo się nie będzie palił taki lergut metalowy, wiadomo. Zresztą na zdjęciach to widzicie. Nie daj Boże, by to było coś innego, no. Także, no taka sytuacja. A co się stało? No łożysko się zatarło po prostu i się zapaliło, no.
Czy mogłem coś z tym zrobić jeszcze? No nie wiedziałem w ogóle, że coś się dzieje, nie? Nagle się to stało. No zresztą co zrobić w takiej sytuacji? No nic. Stało się, to się stało. Później dzwoniłem na firmę. Przyjechała ta, aha, telewizja tam jeszcze była czeska, ta od nich. Dwie telewizje tam były nawet, bo to blisko Pragi. No, pożar nie był w sumie, no wiadomo, przyczepa, ta przyczepa później jeszcze jeździła, nie? Ją wyremontowali. Przyjechała, co przyjechała ta telewizja, no sfilmowali, później pomoc drogowa, mandatu żadnego mi nie dali, no bo po co nie mogli mi dać mandatu. No, jedynie firma za holowanie tego auta, bo za 2 km była stacja paliw. Parking, to za te 2 km skasowali, pamiętam, chyba 850 euro za ten kawałek. <laughs> No. No ale co, i tak dobrze, bo chcieli to auto holować na jakiś parking prywatny, co w ogóle by kosztowało, nie wiem, 5 razy tyle chyba wszystko, całe to scholować. No ale na szczęście ciągnikowi się nic nie stało. No i tyle. No później jeszcze była taka śmieszna sytuacja, bo znaczy, no już żeśmy na parkingu stali w ogóle, wiadomo, 100 tysięcy telefonów. No i z firmy przyjechali tam koledzy z pomocą. Jeden kolega mi przywiózł, bo akurat jechał na Niemcy, to przywiózł plandekę. Zanim przyjechał mechanik. Później jeszcze dojechało dwóch innych kolegów z pracy, bo wiedzieli, że tam stoję. Bo oni akurat we dwóch jechali, no przyjechali, żeśmy tą plandekę nam w nocy zakładali na tym parkingu. To była chyba druga, nie, druga w nocy nie, 12 w nocy to była, tego samego dnia, tego 6 grudnia. No i tyle, no, żeśmy to poskładali jakoś. I później jeszcze najlepsze w tym wszystkim było to, że myśmy tą przyczepą do kraju zjechali. Ale tam w środku było wszystko tak wypalone, że wiadomo, że nie było szans, żeby podłączyć jakieś przewody. Już nie mówię o poduszkach czy coś, to wszystko wygorane. No to kolega mechanik wymyślił świetny, świetny sposób, żeśmy po prostu podłożyli pod to <laughs> klocki drewniane, dwa koła zapasowe, klocki drewniane, powietrze tam jakoś podłączył. Znaczy nie, no bez powietrza żeśmy jechali, tylko koła to wszystko tam rozblokował i tylko samym ciągnikiem hamowali, nie? No i oczywiście bez świateł, czyli jechaliśmy w następny dzień, żeśmy kawałek ujechali, bo żeśmy to jeszcze rano tam wszystko robili i na następny, jeszcze to było 7 grudnia i 8 grudnia żeśmy zjechali na bazę. W tym wszystkim było najlepsze to, że on po prostu za mną jechał tym no, tym nie osobówką, no dostawczakiem od nich. I tak robił jako takie, no, taki jakby, z takiego pilota jakby. A jeszcze w tym wszystkim było <laughs> najlepsze to, że przyjechał ze swoją dziewczyną z Ukrainy i oni u mnie w tirze spali, żeśmy spali we trzech. Myślałem, no masakra. Także w ten pierwszy dzień z tego 6 na 7 grudnia żeśmy razem spali, oni tam na dole na łóżku, bo w tirze są dwa łóżka. Oni na dole, ja na górze. No i na drugi dzień ta sama akcja, nie? <laughs> Także jaja nie z tej ziemi. No i takie sytuacje się też zdarzają w pracy na tirach. Nie zawsze jest to po prostu wszystko takie wesołe. No. Teraz się to fajnie opowiada, ale w tamtym momencie to nie było takie wesołe. No, druga <clears throat> sytuacja, jaką jeszcze miałem na tirach, to jeszcze w innej firmie, to na granicy słowacko-węgierskiej, na miejscowości Rajka, chciano mnie okraść. To też było, a to jeszcze było w innej firmie, a teraz pracuję już chyba, nie wiem, w siódmej firmie od początku kariery mojej, bo to 12 lat jeżdżę za granicę na tirach, a wcześniej tutaj na miejscu różnymi tam wehikułami się jeździło. No i na tej Rajce chcieli mnie okraść. Zatrzymałem się w godzinie 23. 23 się zatrzymałem, o wpół do pierwszej, pamiętam, wtedy poszedłem spać. No i o pierwszej godzinie ktoś mi drzwi otworzył. Już byłem za taki zaspany. Zapaliło mi się światło, no i patrzę, jakiś dwóch gości od strony pasażera, od drzwi z tej strony, z prawej strony otwarło mi drzwi. No, zacząłem tam na nich krzyczeć, jak się to mówi, kurwować i uciekli. Ja w tej panice zaraz tak się obudziłem się, ubrałem się, wyskoczyłem z tego auta. No dookoła, sobie wyobraźcie, dookoła pełno tirów. Stałem tam praktycznie z przodu przy samej granicy i taka akcja, nie? Później się jeszcze okazało, że od strony kierowcy też drzwi były otwarte. No i obok stał rumuński kierowca, który to wszystko widział. Widział i nie zareagował. Mógł zapalić auto czy coś, czy zacząć trąbić, nie wiem, no bał się oni. No i on mi jeszcze pokazywał, jak to wyglądało, bo oni tam powiedział, że czapkę z głowy zdjęli, nałożyli tą czapkę na klamkę, w tej klamce mieli jakiś wytrych czy coś. No i po prostu te drzwi tak mi otworzyli, nie? Znaczy zamki w ogóle były włamane. To była Scania RK R420. Te słynne R-ki, co wtedy wyszły, nie?
No drzwi mi wyłamali z lewej, z prawej strony. No i chcieli mi jeszcze zbiorniki paliwa oglądali, powiedział ten Rumun. Tak mi to pokazywał, nie? Bo żeśmy się tam tak ciężko było się z nim dogadać wtedy. No później już nie spałem praktycznie, nie? Do rana to już ubrany byłem całą noc w dresach. No. Wtedy po tej akcji wiedziałem już o tym, żeby się zamykać na noc jakimiś pasami, czy później w firmie innej miałem takie te, no do zamka takie kotwy takie metalowe do środka, że można się od środka tym zamknąć i nikt ci nie wejdzie. No wiadomo, jak szyby zbiją, to już inna sytuacja, ale tak nikt ci tak drzwi nie otworzy, tak jak mi wtedy, nie? Albo jakimś pasem spiąć, też później spinałem pasem i to jest właśnie to. No trzeba uważać, gdzie się parkuje na tych parkingach, bo to są różne akcje. No to jest moja historia, tych historii było dużo, tam jakieś plandeki pocięte. Kiedyś jeszcze, mówiłem wam wcześniej, no, tu na tym nagraniu, że miałem do czynienia ze strażą pożarną. No to w Niemczech, to w miejscowości Rosenheim, no Rosenheim, 50 metrów przede mną ktoś zapalił osobówkę. Też to była <laughs> 4:00 rano. Ja sobie śpię, coś walło. Wystraszyłem się na tym łóżku, podskoczyłem. Odsłaniam firanki, patrzę przez szybę, a tam się osobówka pali, nie? Myślę, ja pierdzielę, o co tu znowu chodzi? No też się ubrałem, pamiętam w tej panice, ale zdążyłem jeszcze popatrzeć, czy nie ma koło mnie jakiegoś ruchu, wiecie, bo w nocy to nigdy nie wiadomo, co się dzieje. No to czasem to też nie są żarty, jak widzicie, jak tego chłopaka, naszego kolegi, tego chyba Piotra mu było, Piotr, nie? Co w Berlinie ta akcja, co go zabili. Także no trzeba uważać, nie? Także rozejrzałem się jakoś tam w miarę chyba było. Tam też były lampy, nie było tak ciemno, także... Zresztą byłem tam z kolegą, ale kolega stał za mną z 200 metrów wtedy, bo tam nie było miejsca koło mnie. Też zadzwoniłem do niego. No i też zadzwoniłem wtedy właśnie na te niemieckie numer, na ten niemiecki numer 112. No i też wszyscy przyjechali, straż, karetka, policja. <clears throat> Później mnie spisali, sprawdzili. No i tyle, no do dzisiaj nie wiem, kto to podpalił. Się mnie pytali, czy coś widziałem, mówię, że nie, no, że spałem tam w aucie. Tam zdjęcia porobili mojego auta, całej tej akcji, no i po akcji, no. To są moje opowieści, no każdy z kierowców ma swoje. Wiadomo, każdy może opowiedzieć, co przeżył <clears throat> na swoim jakimś tam kanale czy coś. Także tych historii różnych jest dużo. Tutaj też wrzucę kilka moich filmików różnych, tam jakąś kompilację to zrobię z tego filmiku i tyle. Zapraszam do oglądania. No to trzymajcie się, chłopaki, szerokiej drogi wszystkim, bezpiecznych powrotów i hej.